Hej, hej, z tej strony Agnieszka i w tym wideo chcę Ci pokazać, w jaki sposób prowadzić warsztaty stacjonarnie tutaj w Poznaniu, w naszej gościnnej pracowni Oplotki Pop up. Jeżeli nie masz własnej pracowni, albo własną pracownię masz, albo jesteś gdzieś z innego miasta i chcesz po prostu gościnnie wystąpić ze swoim warsztatem tutaj w Poznaniu. W tym krótkim wideo pokażę Ci, gdzie znaleźć te warsztaty, żeby popodglądać, co już w pracowni się dzieje i z drugiej strony, jak to zrobić, żeby do tego naszego organizmu promującego Twoje warsztaty dołączyć. Pozwól, że udostępnię ekran, będzie po prostu szybciej, łatwiej pokazać, co chcę Ci tutaj dzisiaj pokazać. Przede wszystkim pokażę Ci, gdzie już teraz możesz znaleźć warsztaty Oplotki. Nasze miejsce w sieci to oplotki kropka p l, strona internetowa w w w kropka oplotki kropka p l. Kiedy wchodzisz na zakładkę warsztaty, to właśnie ta, wyświetla Ci się link oplotki kropka p l warsztaty stacjonarne i tutaj zobaczysz nasz kalendarz. Dzisiaj jest dwunastego marca, kiedy nagrywam to wideo. Kiedy zobaczysz kalendarz, zobaczysz tutaj, że możesz sobie przewijać marzec, kwiecień. Już pierwsze warsztaty stacjonarne pojawiają się w naszej pracowni. Kolejne miejsce w sieci, które może się przydać, jeżeli chcesz po prostu sobie troszkę pobuszować, nie znasz, nie znasz, nie znasz nas może zbyt dobrze i chcesz zobaczyć, co tutaj się w ogóle dzieje, to takie miejsce, które możesz otworzyć sobie klikając Oplotki Pop up. Tak właśnie nazywamy naszą pracownię. Oplotki Pop up, żeby trochę odróżnić od nazwy oplotki, czyli plotki przy oplataniu, nieformalne spotkania przy oplataniu, przy różnej maści rękodziele. My prowadzimy te warsztaty stacjonarnie i online'owo i na tej zakładce tutaj nie tylko znajdziesz kalendarz do tych warsztatów, które już w naszym grafiku już lada chwila będą się odbywać, ale też znajdziesz nagrania online'owych warsztatów. Jeżeli chcesz podejrzeć, z kim tu współpracowałyśmy, to już nie tylko ja prowadzę te warsztaty, ale dziewczyny z zespołu, koleżanki, kursantki naszego kursu dla prowadzących warsztaty rękodzieła. Możesz sobie tutaj po prostu pooglądać, jakie tematy już były. Nie bój się, jeżeli chcesz prowadzić warsztat o tej samej tematyce, wręcz jest to plus, tak? Jeżeli też chcesz prowadzić podstawy szydełkowania i uczyć się, jak zrobić szydełkowy szalik, jak najbardziej jest to świetny temat i z taką propozycją możesz do nas wpadać, ponieważ po prostu to są takie wypróbowane tematy warsztatowe i powtarzanie ich jak najbardziej jest na miejscu. To nie chodzi o to, że musisz wymyślać koło na nowo, możesz po prostu któryś z tych tematów poprowadzić dla nas albo pokazać jego interpretację przez pryzmat Twojej osobowości, Twojego sposobu prowadzenia warsztatu. Także to jest takie miejsce w sieci, które zachęcam Cię odwiedź, sprawdź, przeklikaj, może pooglądaj jakieś fragmenty. Wszystkie tutaj rzeczy, które są podlinkowane, po prostu otwierają się. Możesz sobie tutaj po prostu zobaczyć kanał, czy zobaczyć różnego rodzaju zdjęcia. Ja je otwieram w nowym oknie, żeby tutaj nie pozamykać tych przydatnych rzeczy. I teraz, jeżeli wpiszesz w Google Oplotki Pop up, wyskoczy Ci wizytówka, więc też możesz zobaczyć na mapie, gdzie dokładnie to miejsce jest. Bardzo łatwo znaleźć, jeżeli sobie tutaj <laughs> zobaczysz mapę w, w Google'u. Tak, tutaj poczekaj, zobaczysz trasę. O, kliknę, żeby Ci pokazać. Nasza pracownia jest w samym sercu Poznania i to świętego Wincentego. Ja tutaj powinnam może nie dojazd, tylko mapę pokazać. Jesteśmy na Śródce. Tak, i jeżeli kojarzysz Poznań, to tu jest ta właśnie taka słynna turystyczna część Poznania, tak, tu w tym kierunku jedziemy do Centrum Stary Rynek. Tutaj mamy Centrum Stary Rynek, tutaj wjeżdżamy od strony Warszawy. Rondo Śródka, czyli początki <laughs> państwa polskiego, nie, nie będę Ci serwowała całej historii, ale jeżeli kojarzysz taki słynny mural, tak, tutaj może o, podgląd mi się uda zobaczyć, tak, Brama Poznania, tak, takie, cen-, no, takie turystyczne centrum Poznania, bardzo dużo fajnych miejsc, które można odwiedzić. I teraz nasza pracownia jest dosłownie rzut beretem, tak, musimy przejść przez ten jakby pod wiaduktem kolejowym, jeżeli idziemy na pieszo, to jest po prostu szybciej, dosłownie dziesięć minut i jesteśmy w naszej pracowni. My jesteśmy na tych zielonych terenach, tu są takie ogródki działkowe, pełen zieleni, taki ogród, pracownia pop-up. I tutaj wrzuciłam w tym artykule kilka zdjęć, my ten artykuł staramy się aktualizować, teraz podejrzewam, że dodatkowe informacje następnego sezonu będziemy tutaj dodawać, historyczne nagrania z jeszcze poprzedniej pracowni pop-up, tej, która funkcjonowała przed pandemią na Jeżycach. Natomiast tutaj już zdjęcia z pracowni, jak ona zaczynała, teraz już <laughs> zupełnie inny kolor, teraz jest biały domek, gdzieś tu też z boku stoi szklarnia, cały czas się to miejsce po prostu rozwija, rośnie, trochę takiej prywaty, <laughs> jakieś moje dzieciaki tutaj na zdjęciach. Natomiast możesz sobie tutaj poczytać o pracowni, pooglądać wideo, jak wygląda ta pracownia, gdzieś zobaczyć taki podgląd. Teraz nagrywam to w marcu, właśnie jesteśmy na etapie gdzieś tam przygotowywania, już pierwsze widać kwiaty zaczynają przebijać, tak, ona przepięknie wygląda właśnie od gdzieś tam połowy kwietnia do praktycznie sierpnia. Piękne, zielone miejsce, pomimo że w ścisłym centrum Poznania, to jest to takie miejsce, w którym mamy zamiar serwować wylogowanie, trochę zieleni, chodzenie na boso po trawie, jeżeli masz ochotę, leżenie w hamaku makramowym i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest to takie miejsce, do którego też chcę zapraszać prowadzących warsztaty rękodzieła. Najczęściej są to osoby, które biorą udział w naszym kursie. Ja Ci też ten kurs pokażę, ja go tutaj podlinkuję, więc nie ma problemu. Kurs dla prowadzących ręko-, warsztaty rękodzieła. Więc teraz jak będziesz wchodzić do grafika i zobaczysz takie warsztaty łączone, zaraz Ci je pokażę, to właśnie są kursantki z tego kursu. Nie będę tutaj sprzedażówki robić, możesz sobie samodzielnie wejść po prostu na stronę, pooglądać. Kurs generalnie polega na tym, że osoby, które chcą prowadzić warsztaty rękodzieła, tutaj całe moje i praktycznie tu całe nasze zespołowe know-how włożyłyśmy do kursu. On jest skonstruowany na bazie modułów i bonusów. Moduły, tak pokrótce, to są moduły, które opowiadają otwarcie, jaki potencjał, tak, możesz sobie tutaj poczytać, co w każdym module, tak jak testimoniale, jak opinie, tak jak zakończyć warsztat, tak jak sobie go policzyć, jak tutaj inwestować.
em, jakie koszty mogą być takiego warsztatu, ale też są bonusy, tak? Regulamin warsztatów, kalkulator kosztów, no różnego rodzaju takie materiały, które są bardzo przydatne, kiedy takie warsztaty robisz. I oczywiście zawsze tutaj są też dodane najbliższe spotkania na żywo w kursie, także zostawiam Cię z, tą, z tym linkiem, ja go tutaj dodam do opisu, możesz sobie poczytać. Natomiast chodziło mi o to, żebyś jakby miała tutaj, czy miał świadomość, jeżeli chcesz prowadzić z nami warsztaty, że właśnie tu jest drugie miejsce, gdzie znajdziesz informacje o tych warsztatach. To jest nasze social medium, czyli Facebook Oplotki. Jesteśmy też na innych platformach i tam też promujemy te warsztaty, czyli na Instagramie, na TikToku, na różnego rodzaju, czy tutaj na kanale YouTube, gdzie to oglądasz, <clears throat> czy na Threadsach, tak? Jesteśmy chyba na wszystkich platformach takich bardziej popularnych. Natomiast pokazuję Ci Facebooka, ponieważ tu bardzo fajnie sobie zobaczyć w tej zakładce wydarzenia. Ja tutaj mam po angielsku, ale to u siebie znajdziesz w zakładce wydarzenia na profilu Oplotki. Znajdziesz te wszystkie wydarzenia po prostu aktualne, niezależnie kiedy oglądasz to wideo, tak, będą tutaj aktualne, a w zakładce przeszłe, czy tam stare wydarzenia, możesz też zobaczyć te, które miały miejsce. I tu zachęcam Cię, żeby popodglądać, ja tu zawsze zachęcam do tego, żeby zobaczyć, że są te warsztaty, które na przykład ja prowadzę osobiście, czyli na przykład tu dyskusje, różnego rodzaju biznesowe spotkania z klientkami, jakieś ciekawostki, jeśli tu koleżanka na tarota prowadzi, tak, jakieś świece z wosku i tak dalej, ale tu pokażę Ci jeden warsztat, na przykład prowadzony z Beatą, uczestniczką naszego kursu i to zachęcam Cię, żeby po prostu te warsztaty sobie pooglądać. Mniej więcej tak wyglądałby taki wspólnie prowadzony warsztat, jeżeli Ty masz ochotę prowadzić go w naszej pracowni, mniej więcej na takich zasadach odbywa się ten warsztat, tak? Tutaj zobacz, Beata jest współprowadzącą ten warsztat, tak? I ona tutaj jakby jest tą osobą, która będzie go prowadziła. Ja w pracowni czuwam nad kawą, ciacho, ciachem, różnymi przekąskami i taką logistyką, żeby tutaj wszystko jakby dobrze działało. Natomiast Beata jest tą osobą, która prowadzi warsztat. I tutaj zachęcam Cię, żeby poczytać sobie opis, jak on wygląda, na końcu też parę słów o samej Beacie, jak wyglądają opłaty. Tak wygląda właśnie wspólne prowadzenie warsztatów Oplotki od zewnątrz, tak? Czyli dla tych osób, które potencjalnie chciałyby się zapisać. Oczywiście Cię zapraszam, bo możesz przyjść na taki warsztat jako uczestnik, uczestniczka i po prostu zobaczyć, jak to się odbywa w praktyce, jaka jest atmosfera, tak? Jak to po prostu tak logistycznie rzeczywiście wygląda, gdzie jest to miejsce, jak ono wygląda od środka. Może to być taki fajny sposób, żeby sprawdzić, zanim poprowadzisz własny warsztat, jak to faktycznie wygląda i czy chcesz brać w czymś takim udział. I teraz pokazuję Ci to celowo, aby zachęcić Cię do takiego najpierw po, po, po podglądania, jak to wygląda. Wiem, że to wideo dedykuję takim osobom, które może gdzieś mają swoją pracownię, nie wiem, w Krakowie, w innym mieście, tak, i chcą gościnnie odwiedzić swoją em, społeczność w Poznaniu. Ja udostępniam po prostu takie miejsce, w którym możesz to zrobić. Cieszę się, bo też mogę do tego miejsca zapraszać innych fanów, innych technik rękodzieła, poznać nowe osoby, poznać nowych prowadzących warsztaty. Często korzystają z tej oferty też osoby, które po prostu chcą spróbować prowadzić swoje warsztaty, nawet jeżeli tego nie robiły wcześniej, może sprzedajesz produkty i chcesz spróbować prowadzenia warsztatów.
Albo po prostu stwierdzasz, kurczę, ciągnie mnie, chcę spróbować, jak to jest. Wtedy zachęcam Cię, żeby skorzystać z kursu, nauczyć się troszkę tej metodologii prowadzenia warsztatów. To nie jest trudne, to nie jest fizyka kwantowa, ale często potykamy się o takie różne proste, podstawowe błędy, tak? To jest całe kompendium ośmiu lat prowadzenia warsztatów i tych wszystkich takich właśnie drobnostek, o które możemy się potknąć, więc możesz sobie tego oszczędzić po prostu korzystając z tego kompendium wiedzy i dostępu do tych wszystkich spotkań na żywo i nagrań spotkań, gdzie też uczestniczki naszych warsztatów, czy tego kursu, czy osoby, które też już mają swoje pracownie, są po prostu na pokładzie kursu i dzielą się swoimi doświadczeniami. Możesz po prostu z tego skorzystać. Ale ta trzecia rzecz to jest ta świadomość, żeby wiedzieć, jak to zrobić, żeby właśnie taki warsztat, twój warsztat pojawił się w naszym grafiku, docierał do naszej społeczności, był promowany przez nasze kanały social mediowe czy na naszych reklamach. I teraz y, nagrałam takie specjalne wideo, żeby pokazać, jak to zrobić. I odeślę Cię do tego wideo. Tutaj poproszę naszą koleżankę z zespołu, żeby jakby domontowała tutaj jako drugą część tego wideo nagranie. Więc jeżeli oglądasz ten krótki wstęp i widzisz, że tu za chwileczkę wideo się skończy, to szukaj w opisie linka do, do drugiego wideo, które będzie dużo dłuższe i to będzie wideo omawiające tą krótką prezentację, znaczy krótką, dosyć, dosyć długa, bo to prawie godzinna <laughs> prezentacja, co i jak krok po kroku robimy, jak my to robimy, że Twój warsztat trafia do naszego grafika, jak wyglądają koszty. Tutaj powiem, że to jest śmiesznie tanie, tak, bo my tutaj jakby nie mamy celu, żeby zarabiać na prowadzących warsztaty, tutaj trochę inny cel, tak, budujemy tutaj trochę większą społeczność prowadzących warsztaty, więc jakby taki jest nasz zamysł, więc bardzo okazyjne warunki współpracy tu mamy. Natomiast to wszystko omawiam w dodatkowym wideo, na takich krótkich slajdach pokazuję Ci, jak to wszystko wygląda na stronach, gdzie trzeba kliknąć. Mamy taki nawet wygodny formularz, gdzie po prostu wrzucasz swoje zdjęcie, zdjęcie tego tematu warsztatowego, który chcesz poprowadzić. Pomagamy Ci stworzyć opis, natomiast my bierzemy później na siebie stworzenie samego wydarzenia na Facebooku, zapraszamy Cię do współorganizowania, dodajemy to na nasze strony, udostępniamy Ci te wszystkie linki, żeby też można było się chwalić w swoich miejscach w sieci. Natomiast bardzo, bardzo dużo rzeczy bierzemy na siebie, natomiast wymagamy, żeby to zrobić w określony sposób, tak? Mamy tutaj swoją procedurę, jak takie warsztaty dodajemy do naszych grafików, wysyłamy do naszej społeczności, jakie promujemy i chodzi nam o to, żebyś miała świadomość, jak to się robi, żebyś po prostu mogła z tego skorzystać lub mógł skorzystać, przepraszam, jak kogoś wykluczyłam. Zachęcam Cię do tego, żeby zobaczyć dokładnie to wideo. Jeżeli czujesz, że to coś dla Ciebie, a oglądasz tutaj właśnie ten króciutki wstęp, to zachęcam Cię do tego pełnego wideo. Ono na co dzień jest dostępne tylko dla naszych kursantek w zamkniętym kursie, ale postanowiłam po prostu fragmenty tego wideo udostępnić dla Ciebie, ponieważ często dostajemy właśnie zapytanie: hej Aga, mogę poprowadzić swój warsztat u Was w pracowni? Ja zawsze mówię ochoczo tak, ale tak z małą gwiazdką, bo robimy to w określony sposób, wszyscy trzymamy tutaj pewnego poziomu prowadzenia warsztatów, pewnego standardu.
który ma trochę świadczyć, trochę tak porównuję to do marki McDonald's, że jak jedziesz do McDonalda w Niemczech czy do Francji, no to te frytki zawsze smakują tak samo, tak? I tutaj nie ma rozczarowania. Dążymy do tego samego w Oplotki. Nawet jak zapraszamy gościnnych artystów, to jest pewien standard, taki papierek lakmusowy pewnej jakości, którą chcemy serwować naszym klientom i po prostu zależy nam na tym, że przy budowaniu różnych współpracy potrzebujesz wiedzieć, na co kładziemy nacisk, co jest dla nas ważne, co jest dla mnie też osobiście ważne, żeby to miejsce trzymało pewien poziom. Także jeżeli to coś dla Ciebie, chcesz z nami współtworzyć warsztaty, chcesz poprowadzić swój warsztat w tej soczyście zielonej pracowni, która działa od kwietnia do września, w takim sezonie właśnie kwitnących kwiatów, chcesz skorzystać z tego, że ja ogarniam kawo, ciacho, jakieś przekąski i całą tą logistykę takiego ogarniania pracowni, a Ty skupiasz się na prowadzeniu swojego warsztatu, to jak najbardziej oglądaj to wideo i koniecznie kontaktuj się ze mną na agnieszka małpa oplotki kropka p l. Do zobaczenia w drugiej części tego wideo i mam nadzieję do zobaczenia na warsztatach rękodzieła w Poznaniu. Hej, hej!